Dzień dobry. Najnowsze wydanie dwutygodnika Nowe Info już w kioskach. Co w numerze?
Piszemy o brutalnym ataku na księdza, do którego doszło w kościele w Kobiórze. Jest także o groźnym pożarze w wieżowcu w Tychach. Lokatorzy tego budynku mieli sporo szczęścia. U nas szczegółowy raport o zmaganiach z epidemią w Tychach i okolicznych miejscowościach. Epidemia nie oszczędza także tych najsłabszych. Koronawirus pojawił się w ośrodku dla niepełnosprawnych w Borowej Wsi. Fiat po raz kolejny przedłużył postój związany z epidemią, a w Bieruniu i w Tychach znaleziono niewybuchy, prawdopodobnie z czasów drugiej wojny światowej. O zniecierpliwieniu kupców z tyskich hal targowych. Chcieliby już handlować przemysłowymi artykułami, tym bardziej, że konkurencja z supermarketów robi to już od dawna. Będzie zamknięty chodnik przy Szkieletorze w Tychach. Maturzyści zakończyli już rok szkolny, a z Oświęcimia dotarła tragiczna informacja o śmierci mikołowskiego poety Arkadiusza Kremzy. Zginął wraz z swoją dziewczyną w wypadku samochodowym. Specjalnie dla nas ksiądz doktor Tadeusz Rozmus, salezjanin pochodzący z Woli, relacjonuje z Rzymu. Codziennie duchowni i świeccy wolontariusze pomagają bezdomnym, imigrantom, a także rdzennym Włochów, Włochom, którzy gromadzą się w okolicy dworca w stolicy Włoch. Przypominamy reportaż sprzed dziesięciu lat, bowiem tyle właśnie minęło od śmierci i pogrzebu prezydenckiej pary Marii i Lecha Kaczyńskich. Atmosferę tamtych dni oddaje Zdzisław Barszewicz, był wówczas bowiem w Warszawie, a z kolei Marcin Zarzyna prezentuje obszerny reportaż historyczny o kupcach z ulicy Damrota. Kilka pokoleń mieszkało i pracowało w tej kamienicy w Tychach. A tutaj e, znak naszych czasów, fotoreportaż Tomasza Pestki, Zamaskowani.
Kupujcie Nowe Info, wspierajcie lokalną prasę. Możecie naszą gazetę kupić w kioskach, ewentualnie w prosty sposób na naszej stronie w w w kropka nowe info kropka p l w zakładce e-wydania. Dziękuję za uwagę.